Zadzwonię do lekarza. Powiem, że no, że potrzebuję zwolnienia ze szkoły, bo no sprawdzianu mi nie było, bo chory byłem. No i wezmę na cały tydzień, co nie byłem, i przyjdę w poniedziałek. Tylko muszę się jakoś przeziębić. Wbiłem 500 level w Rocket League'u.
Kurwa mać, kiedy ty w to ostatnio grałeś?
Dawno jak pad mi działał, czyli jakiś rok temu. King the Nipples. Co jest? Król sutów.
Pulsu.
<laughs> Sutan. <laughs> Sutan? <laughs> Jestem sutanem.
Moja kurwa żona to sutanna.
Sutiana. Ja pierdolę. Król sutów. Król sutów mi strzelił bramkę. To jest podludź! On ma anime na profilowym. No ty chuju! Kurwa. Orzeł DVD mnie zabił. Gold Eagle. Złotorły! Kup złotorły.
No dobra. Kurwa, to sobie w tym samym momencie.
Nieważne jak. No. Kurwa, to jest jak zupa taka jedna. Z elfów i cebuli.
Nie lubię cebuli. Elf z cebulą najgorzej.
Jak pomidor. Co robi król sutów? Pojebało go chyba. Mam kolegę, co ma ksywkę Grucha. Grucha w dupę rucha. <laughs> Albo grucha nie porucha. Kup złotorły! A nie, tylko się nazywasz Eagle DVD. Ej, król sutów nie umie grać. <laughs> Sutan. Kebab sutan.
Prawie zabiłem króla sutów. Znaczy sutana. Nie! Złote orły DVD mnie zabiło. Nie!
Okej.
No złote orły, no ty chuju! Mój teammate gówno. Mój mały murzyn, mój mały murzyn. <laughs> Aaaa. Hej, mój murzynie, chodź razem zapierdolić kawałek bawełny. Z nami będzie znowu jak tam. Mała rzeka, duży las.
A tu jedzenia ciągle brak.
Mamy razem Żydów.
Stos.
<laughs> Razem z Adolfem. O pierdolę. O. Razem z Adolfem. Nie wiem, kurwa. Ale to było zajebiste, co ja zrobiłem teraz. Jezu, ej, trzeba to zrobić.